Hej moi ziomale, ostatnie kawałki zachodu słońca, to przybliżenie robiłem, a ja jestem na wyrębie. Był las, był las i las znikł. Nie ma lasu. Pozostała taka ziemia. Duża część tego lasku pobliskiego została w ten sposób właśnie potraktowana. No, mówią leśnicy, że to naturalna gospodarka leśna jest. No, troszkę ta skala tych wyrębów trochę taka dziwna jest ostatnio. Już nie, nie wiem, co na ten temat myśleć. Zawsze były wyręby, zawsze było ich dużo, ale ostatnio coś, co wszędzie tną. Natomiast tutaj nie użalam się nad losem. Mam nadzieję, że po prostu zostanie posadzony nowy las. Takie jest życie. Coś musi zostać zniszczone, żeby urosło coś nowego. Co wy na ten temat myślicie, możecie napisać w komentarzach. Ale mówię, no nie użalamy się dzisiaj tylko, tylko proszę bardzo, tutaj na, na zrąb przyszedłem z jakichś kawałeczków pni sobie pozyskuję żywicy trochę. Mała ilość, bo mi dużo nie potrzeba. Bardziej świeżej, trochę starszej, sproszkowanej żywicy. I sobie chcę to po, w celach preperskich pozyskać. Oczywiście nieśmiertelna mora, jakby nie było. Co będę z tego robił? Na pierwszy rzut spróbuję jakieś olejki eteryczne, zdrowotne z tego e, po prostu uzyskać. Efekt podgrzewania, może jakiejś ekstrakcji z alkoholem. Zobaczymy. W każdym razie chcę trochę żywicy. Małą ilość, niedużo. Zobaczymy, co mi tam do głowy przyjdzie. Właśnie, no jak mówiłem, no trzeba coś robić, działać, zdobywać nowe umiejętności, wiedzę z zakresu ziół. To ma bardzo dużo właściwości też leczniczych. Kto wie, jakie lekarstwa w przyszłości będą nam potrzebne tutaj na drogi oddechowe, tak? Na przykład jakieś szerokie działanie to ma. No nic, nie zamulam, moi drodzy. Szukam dalej, trochę jeszcze tego surowca potrzeba. Skoro i tak to jest zniszczone, to można trochę zebrać żywicy. No i czekam na komentarze. Heja!